Okej, u nas popołudnie, moje ostatnie popołudnie. Idę tu z młodzieżą popływać. Zostałem opiekunem. Zaraz też, słuchajcie, kochani, wam powiem. Odbyła się rozmowa pomiędzy mną, Anatolem i Iwaną. I za chwilę wam powiem, o co ustaliliśmy na teraz. Okej, dajcie mi wejść do wody. <laughs> Ten ma takie gile pod nosem. Co jest, Marley? All good, Marley? Okay, let's go. Okay. Kochani moi, tak chaotycznie w sumie opowiadałem o tym, też za dużo nie powiedziałem, co się dzieje. Nie chciałem mówić, dopóki nie załatwię sprawy, ale przed chwilą było też na ostrzu noża, <laughs> że Anatol mówi, że się wyprowadzamy, ale sytuacja została zażegnana, ponieważ oni często, jak im się zwraca uwagę, to myślą, że człowiek chce kogoś od razu wyrzucić. A mi nie o to chodziło. Także powiem wam od początku. Słuchajcie, przyjechałem tutaj, bo przez ostatnie 6 tygodni widzę, że Iwana jest sama w domu cały czas, bez Anatola. Anatol przychodzi tylko na weekend i to nie każdy weekend. Nie ma też Scottiego. Także wygląda na to, że została sama Iwana z dwójką dzieci. I przychodzą tam, dochodzą do nich jakieś tam rodziny różne. I kochani moi, no widzę po prostu, że Anatola nie ma na miejscu, a Anatola zadaniem jest tutaj mieszkanie i zajmowanie się też tymi pracami, o które ja go poproszę. No i rzeczywiście przez ostatni ten 6 tygodni widzę, że się naprawdę niewiele, niewiele działo. Praktycznie nic. Ktoś inny nawet ściął trawę, nie Anatol. I kochani moi, czekajcie, muszę się zanurzyć.
No i kochani, w związku z tym mówię, przyjadę porozmawiać z Anatolem, bo sami mi nic nie mówią, o co chodzi. Czekałem, czekałem, nikt nic nie mówi. Żebyście mnie też zrozumieli, ja nie mam nic przeciwko temu, że Anatol sobie gdzieś pracuje, to wiadomo, że niech sobie pracuje, ale też niech w tym momencie mnie nie kasuje za pracę, której <laughs> nie wykonał, nie? Bo słuchajcie, ja tu Anatolowi, Anatol tu u mnie mieszka ze swoją rodziną i ja mu już dawno temu wybudowaliśmy im dom tutaj, także mieszkają w tym domku swoim. Nie, to wiecie, za darmo i płacę też rachunki za wodę i za prąd. Także tak naprawdę ma mieszkanie, życie ma za darmo. I do tego dostaje też wypłatę. I ta wypłata, słuchajcie, jest wypłatą taką samą, jakby ktoś, kto pracuje 4 dni, ktoś, kto pracuje 6 dni w tygodniu, do pracy by chodził po 8-9 godzin, bo oni czasem dłużej pracują, a w niektórych miejscach to po 7 dni w tygodniu pracują nawet, nie? Także dostaje, wiecie, średnią taką pensję. I Anatol <laughs> wrócił i Anatol cały czas, słuchajcie, opowiadał mi taką historię, że się tam niby znajomym zajmuje, który przyjechał tu i on mu pokazuje Vanuatu, nie? I słuchajcie, teraz tak, wie, że wyjeżdżam jutro. Wczoraj wyszedł bez niczego nie powiedzenia i nie było go całą noc, nie było go rano. Ja już wiedziałem, że on jest w pracy, bo w piątki zawsze znika, w piątki go nie ma na noc od tych 6 tygodni. Także wiedziałem, że tak będzie i rzeczywiście to na miejscu się potwierdziło. Ja też często, słuchajcie, zajmuje mi to chwilę czasu w takich sytuacjach, bo <laughs> kochani moi, nie chcę, to najłatwiej kogoś wyrzucić, a to nie o to chodzi, a potem jest nowa osoba, ja nie lubię tych zmian, przeprowadzka, wyprowadzka. Z nimi się w miarę okej czuję, także nie chcę zmieniać. Przyzwyczaiłem się do tych psiaków też. <laughs> Dzieciaki tam z tyłu wariują. I kochani moi, mówię do Anatola, Anatol przychodzi i mówi: o, odwiozłem dzisiaj na lotnisko tą znajomą, już od jutra cały czas tu będę. A ja tak mówię na niego, Anatol, kurczę, wiesz co, Anatol, jest najgorsze, że kurde, nie znoszę, że ty mnie codziennie, kurde, kłamiesz, nie? Okłamujesz mnie, kurde, codziennie. Mówię, Anatol, daj mi, <laughs> weź się zastanów i mi powiedz prawdę, no przecież ja nie jestem idiotą jakimś, nie, żeby mnie w ten sposób traktować. Mówię, boli mnie to bardzo, że po prostu ty, Iwana, okłamujecie mnie w żywe oczy, <laughs> nie? No i Anatol, wiecie co, on w takich sytuacjach, jak mam jakiś problem, to on jest też taki mało On się od razu odcina, spuszcza w głowę w dół i nic nie gada, nie? Jak jest jakiś problem. Bardzo takie, wiesz, trochę jak dziecko, nie? I mówię mu, Anatol, słuchaj, widzę, że się męczycie, nie? Ty nie mieszkasz tutaj, Iwana jest gdzieś indziej, ten jest gdzieś indziej, latacie w tej, we w te. Czasami jest tak, że tu, wiesz, parę dni w tygodniu nikogo nie ma. Czy wy w ogóle chcecie tu być, czy nie? Bo jeżeli nie chcecie tu być, mówię, to ja sobie znajdę kogoś innego. Jeżeli nie macie ochoty, no to ja sobie poradzę, nie? Powiedz mi tylko, jakie jest twoje podejście, nie? Mówię, idź do żony, porozmawiaj z żoną. Mówię, powiedz jej, że boli mnie to bardzo, że mnie oszukujecie. I chciałbym, mówię, porozmawiajmy jutro rano, co chcecie zrobić, jakie coś musimy zmienić, coś musimy ustalić, nie? No i dobra, skończyło się z Anatolem, Anatol <laughs> z spuszczoną głową poszedł i kochani, ja zadzwoniłem do Natsu, opowiedziałem jej, Natsu mówi, bardzo ładnie powiedziałeś. I jeszcze rozmawiam z Natsu, patrzę, od razu idzie Anatol z Iwaną razem. I mi mówią, Anatol mówi, że jak ja ich nie chcę, to oni się wyprowadzają w takim razie. <laughs> Ja mówię, nie chodzi o to, czy ja cię chcę, czy nie chcę, ja ciebie zapytałem, czy ty chcesz, a nie pytaj mnie, bo ja jakbym nie chciał, to bym tobie już dawno <laughs> powiedział do widzenia, ale słuchaj, czy ty mnie rozumiesz w ogóle? Wytłumaczyłem mu tą całą sytuację, on mówi, no tak, że ktoś tam, wiesz, no to trzeba zapłacić, nie? A ja mówię, no tak, ale to trzeba za pracę zapłacić, a ciebie nie ma. No to wiesz, o co kurde chodzi, nie? Także stanęło, kochani, na tym, że zredukuję mu tam tą jakąś jego pensję. Oczywiście w każdy dzień, jeżeli ma ochotę i nigdzie nie wychodzi, powiedziałem, może zostać i zostaje w domu i coś tam, wiesz, zrobi w ten dzień, to oczywiście zapłacę za dniówkę, ale nie będę już płacił, wiecie, jak tak płaciłem w przeszłości za cały, wiesz, miesiąc, tak jak powinien dostawać, no bo mnie oszukuje w sensie takim, że nie mówi prawdy i tyle, nie? Przecież ja też mówię, no nie jestem debilem, nie? Takie rzeczy też wyczuwam, a nie lubię w ludziach bardzo nieszczerości, nie? Także i szybko wyłapuję takie rzeczy, także mówię, dusiło mnie to, ale w sumie jestem zadowolony, Anatol zostaje, będzie miał zredukowaną tylko pensję, w razie czego jak chce coś porobić w dzień, nie idzie sobie gdzieś do tamtej pracy, to może sobie tutaj popracować i dniówkę normalnie dostanie, nie? Mi nie chodzi o to, że chcę mieć tam ich za, wiecie, za psi grosz czy coś takiego. Chodzi, <coughs> przepraszam, Chodzi mi o to, że płacę komuś za coś, za pracę, której ktoś nie robi, nie? To obojętnie, wiecie, co by to było, kto by to był, no to by mnie to trochę bodło. <laughs> Także w sumie jest ok, jestem zadowolony. <laughs> W pewnym momencie, bo oni, Anatol, oni zaraz jak myślą, że ja coś nie lubię, to zaraz chcę wyrzucić, nie? Bo ja to, wiesz, nie chodzi o to, że wyrzucam, czy nie będę cały czas kogoś wyrzucał, jak taki tej wyrzutnik jakiś. <laughs> Ja nie jestem wyrzutnia, żeby tu wyrzucać ludzi, nie? Też nie lubię zmian, kurwa, to sorry. <coughs> Także jest jak jest. Zobaczymy. Dołożyłem jedną solidną kamerę na noc, nocną wizję w takim miejscu, gdzie będę lepiej widział i fajnie widać, bo w 4K i naprawdę dobra jakość. Będę musiał później pomyśleć, jakby to przerzucić jakoś na plażę może i zrobić jakąś stronę, żeby było na żywo plaża czy coś. Także okej, ja tu wyciągnę gnaty. Trochę się przyszedłem, bo trochę też popracowałem, jak wróciłem. I co, kochani? Jutro o tej porze już będę w samolocie. Godzinka lotu tylko zostanie, a czyli za 25 godzin będę w Sydney. A teraz sobie siedzę na środku oceanu. <laughs> Pozdrawiam Was. Cieszę się, że to się dobrze z nim skończyło, bo ja też załatwiłem, mówię, bo nie lubię, jak ktoś do mnie głupka robi, nie? Miłego, do potem. <laughs> Ci tu łobuzują. A Anatol rybę znowu widzi.
Scott, Scott, speed karena itu kan? Net lah karat, speed.
Where is it? Anatol nie wytrzymał. Tu <laughs> staliśmy, gadaliśmy po wyjściu z wody i on stoi, a my co, znowu ryby widzisz? On mówi, tak. Wysłał Scotta młodego po sieć. I teraz pójdzie złapać coś. Anatol tam się skrada. Co zbuduje, to mi ten mały tu przyłazi i zasypuje. Hej.
Maxi! Anatol coś tam rzucił. A, młody od razu z wiadrem biegnie. Także kochani, raj, nie raj, Pacyfik, wszystko może tak wyglądać, ale życie życiem i wszędzie są takie same problemy. Słuchajcie, tak naprawdę różni się tylko krajobraz i temperatura, a tak to wszyscy borykamy się z takimi samymi problemami wszędzie, codziennie albo prawie codziennie na całym świecie. Także wszystko może tylko ładnie wyglądać z zewnątrz, pamiętajcie, a w środku może być ciężko. <laughs> Nie. Anatol, dobry chłopak, ale do łowienia ryb nie. <laughs> Nie nadaje się. <laughs> Żartuję oczywiście. <laughs> Kochani, byłem w domu, a zobaczcie, wziąłem prysznic po pływaniu w oceanie, ale ten kolor mnie tutaj wyrzucił z domu. Mówię, muszę zobaczyć, co tu się dzieje. Piękny zachód znowuż. Tak jest, kochani, ostatnie popołudnie dzisiaj, ostatni wieczór, już słońce zachodzi. Ale już wiem, kiedy przyjadę następny raz. Przed chwilą z Naco rozmawiałem, także do zobaczenia. Myślę, że niedługo. Z powrotem tu na Vanu.
Patrzcie to. Anatol Belt. <laughs> Kurczę. Tyle ma ryb. A ja przeminął prze ten. O, byłem, siedziałem na tarasie, Anatol mówi, they go diving. I said, yeah, I'm coming. Mówię, że zaraz przyjdę i zapomniałem. I teraz dopiero wrócili. Zobaczcie to, kochani, Anatol po pływaniu złapał na tą sieć 7 rybek, mówi. Już je mam tutaj usmażone. Wetnę je sobie zaraz na kolacyjkę, także smacznego itadakimasu i sobie zjem. Dzień dobry. Sobotni poranek, ostatni. Czwartej po południu mam samolot. Także no, sorry, do pierwszej godziny mam trochę czasu. Zobaczcie, jakie fajne niebo znowuż. Fajne są te kolory. <laughs> Wiecie co, ale muszę też wam powiedzieć, że po wczorajszej rozmowie czułem ulgę, że zeszła też ulga z Anatola i Iwany, bo oni żyli w kłamstwie, cały czas musieli mnie kłamać, nie? Że jakąś historię opowiadać, że coś tam i to. I się tak miło zrobiło po tym, jak już oni nie musieli udawać, że coś tam, <laughs> wiecie, robią, a ja nie musiałem udawać, że nie wiem, że oni czegoś tego robią, że aż hej, aż Anatol się, widzę, był ucieszony i wszystko gra, także pamiętajcie, kłamstwo ma krótkie nogi zawsze, <laughs> niestety. I tak jak to jest to powiedzenie, lepsza, najgorsza prawda niż kłamstwo, nie? Czy jakoś tam. Ale naprawdę, czuć było ulgę. Także witam, kochani, dzień dobry. Ja już się pakuję, a tu patrzcie, Anatol 25 rybek złapał. Dobry miglanc, nie? <laughs> Anatol, crazy. Kawkę zrobiłem Anatolowi. Jeszcze ostatnią kawkę wypijemy i później jedziemy na lotnisko. Anatol mnie odwiezie i tyle, nie? Także wyjazd skończony. Później jeszcze coś nagram na lotnisku.
W drodze na lotnisko, kochani, już Anatol mnie odwiezie, ja pojadę jeszcze, zapłacę za coś, żeby Anatol miał pod kontrolą wszystko i... A, jeszcze muszę do mechanika wjechać, słuchajcie. Zaraz wam powiem też historię z mechanikiem, co się dzieje. Bo auto w sumie jeszcze jest nieskończone. Auto startuje, wsadzili wszystko z powrotem, ale tam jeszcze jest jakiś mały problem. Ale to zaraz wam opowiem. I oczywiście czarna plaża. Kochani, na lotnisku jestem, już wszystko załatwiłem. Została mi z godzinka, może także zjem sobie jeszcze coś tutaj i no co, będę leciał na chatę, drugą chatę. Na lotnisku jestem, zjadłem sobie burgera i małą pizzę, ale patrzcie, chyba premier przyleciał, bo rejestracja Prime Minister Government jedynka. Jakiś tam jest samolot, zobaczymy, może uda nam się go tu pokazać. Uuu, jakaś gruba akcja. Jadą, cichają, jadą. Czy gdzieś lecą. Jeden już przyjechał, flaga Vanuatu. Kolumna prezydencka. G2, Deputy Minister, DPM. Czyli lecą, lecą gdzieś na spotkanie. Ok, czyli Prime Minister i Deputy Minister. Albo kogoś witają, bo są, wiecie co, przyjechały też jakieś delegacje z Unii Europejskiej, jakieś pieniądze im dali. Tu ciągle są jakieś, kurwa, kurcze, ludzie wpłacają inne kraje im wysoką kasę, a nic tu tego nie widać, nie wiem, gdzie te pieniądze wszystkie idą. Widzieliście, co się wydarzyło teraz w Nepalu to było, nie? Ludzie mieli dosyć tych polityków, <laughs> wyszli na ulicę. Ja nie popieram tego tak, żeby, wiecie, aż tak brutalnie iść, ale uważam, że dla polityka, jeżeli kradnie, jest korupcja, powinna być bardzo sroga kara, przepadek całkowity mienia jego i żony, żeby nie było, że się na żonę przepisują czy coś. Uhuhu. Czyli kogoś przywitali. Okej, czyli jeszcze chwilę postoję. Zobaczę. Bo ci się szykują do wyjazdu. Oczywiście Kawmoto, chińskie motory, chińska ambasada im to dała.
A mi co, kochani, będę wracał do Sydney znowuż do zgiełku i tak dalej i wiecie co, tak naprawdę się tu, jak jestem, to się tak wyciszam, tak mi tutaj błogo i coraz trudniej jest mi wracać do dużego miasta. To zauważyłem. Słuchajcie, przyjeżdża też mój znajomy, przeserdeczny przyjaciel i on jest taki bardzo energiczny. I wczoraj jak zgadałem z Natsu, to mówię, kurde, wiesz co, ale nie wiem, czy kurde, bo chcemy z Adamem na dłużej przyjechać na Vanuatu i mówię, nie wiem, czy Adamowi się to będzie podobało, bo tu tak naprawdę <laughs> nie ma nic do roboty. To jest... Większość dnia siedziałem i patrzyłem w przód na ocean. Nie wiem, czy, mówię, Vanuatu nie jest dla każdego, to na pewno. Ale jeżeli ktoś lubi ciszę, spokój, taki błogi stan dla umysłu, no to jest to naprawdę super miejsce. Tyle by było z moich przemyśleń. Cieszę się, że załatwiłem z Anatolem, bo to wiecie, Anatol wesoły bardzo, żona wesoła też. Mówię, tak jak mówiłem wcześniej, myślę, że wszyscy odetchnęli z ulgą, że oni nie muszą dłużej kłamać, a ja nie muszę dłużej udawać, że nie wiem, o co chodzi, nie? I chciałbym ich nauczyć, że po prostu na przyszłość lepiej jest zapytać, wyjaśnić sprawę, niż postępować tak, jak on się zdecydował, żeby to wszystko ukrywać przede mną i tak dalej, nie? Ale mówię, kłamstwo ma krótkie nogi, więc chwilę może trwać, ale prędzej czy później to się kończy. Kochani, bardzo wam dziękuję. Było bardzo miło, przynajmniej mi. Sorry, tak mało nagrałem. I pozdrawiam was serdecznie. Dziękuję. Pa, pa, kochani. Aha. Witam serdecznie. Ten sam ocean. Plaża nie ta sama, ale pozdrawiam serdecznie z Bondi. Wróciłem wczoraj wieczorem. Dzisiaj już jesteśmy. Poranny spacerek z Baronem. Przyszedłem po plaży, a tu kurczę tłumy, tłumy. Zawsze mi jest ten pierwsza chwila, takie wrażenie tej ilości osób tutaj jest dużym szokiem. <laughs> Po paru dniach na Vanuatu albo po jakimś dłuższym czasie na Vanuatu to już w ogóle wielka fala. Widzę, że tu się czasami rozbijają tak, że hej, o ten kamlot. Zobaczmy, jak trzaśnie. Trzask, prask. O, a ten po lewej tutaj łapie falę. Patrz, jak ładnie idzie.
O, bardzo fajnie. U nas dzisiaj niedziela, niedzielny poranek, także tłumy tym bardziej tutaj. Wszystko po staremu, nic się nie zmienia, ładna pogoda. Mamy już wiosnę. No i co, Baron? Nie masz jak wejść tu, nie? Nie masz tu jak wejść. Za dużo wody, kochany. Są jakieś latawce dzisiaj tam też. Kochani moi, za parę dni przyjeżdża mój przyjaciel. Kiedy on przyjeżdża? W czwartek chyba. O, ty, patrzcie to! Patrzcie to, Marcin idzie. I co tu mamy? Co tu Marcin znalazł? Patrzcie. Ha! 20 baksów australijskich. Dobrze, że mamy pieniądze z takiej folii, która właśnie może wytrzymać wodę. No proszę, Baron, znaleźliśmy sobie na kawkę. Co to jest, Baron? Tak, patrzcie. Baron <laughs> drona zobaczył, słuchajcie. Tutaj jest obok mnie. Samoloty, dwa samoloty i dron obok mnie, od razu Baron wariuje na tego, tak. Taki jest, nie? Co tu lata, nie? A na Bondi, słuchajcie, jest dzisiaj festiwal latawców. Bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka. To był taki łączony trochę końcówka, ostatni dzień z Vanuatu i pierwszy dzień w Sydney. Do mnie już kolega Adam przyjechał, także będzie już wkrótce więcej odcinków z różnych części Australii, głównie plaż, bo będziemy chodzić na surfing, także Adam ma dobre kamery, co można nagrywać i w wodzie, i trochę dronów przywiózł, także porobimy jakieś fajne zdjęcia, których ja często sam nie robię. <laughs> Pozdrawiam serdecznie, bardzo dziękuję za obejrzenie. Wszystkiego dobrego dla wszystkich. Dziękuję za wszystkie komentarze. Pozdrawiam. Pa, pa.